Witajcie kochani, dzisiaj wysadzam ogórki do gruntu, te, które już w gruncie też ładnie powschodziły. Są to ogórki, które mają być samopylne i odporne na wszelkie choroby. W gruncie wyglądają już dosyć ładnie, chociaż z plonowa-, z kiełkowania nie jestem zbyt zadowolona, ponieważ wiele z nich nie skiełkowało. Jeżeli chodzi o doniczki, na osiem doniczek w pięciu skiełkowało tylko po jednym ziarenku i to musiałam im pomagać wydobyć się z tej łuski, ponieważ listki miały problem z, ze zrzuceniem łuski. Także jeżeli chodzi o kiełkowanie, jestem średnio zadowolona. Zobaczymy, jak będzie z samopylnością i odpornością na choroby. Te, które skiełkowały, mają ładne, zdrowe korzenie, ale polecam wysiewać w kubeczkach po napojach jednorazowych, dlatego że łatwiej jest je wydobyć, nie uszkadzając bryły korzeniowej. Nazwę ogórków podam, kiedy zobaczę, czy faktycznie są odporne na choroby i faktycznie obficie plonują, ponieważ są samopylne. Biorę pod uwagę, że u mnie jest kiepska jakość ziemi, ale chociaż częściowo powinny, powinny być takie jak w opisie na opakowaniu. Jeżeli się to sprawdzi, podam Wam nazwę tych ogórków. W przeciwnym wypadku nie, dlatego że nie chcę być jakąś antyreklamą producentów nasion. Tymczasem zapraszam na krótki spacer po malutkim moim ogródku warzywnym. Tutaj mamy seler, który niedawno posadziłam, plus dwa selery z zeszłego roku, które tu zimowały w gruncie. Okrywam je na noc fizeliną przed przymrozkami. Truskawki ładnie kwitną. To są truskawki, które pojawiły się z wąsów w zeszłym roku. Jeżeli nie chcecie mieć nowych sadzonek, to obrywajcie lub obcinajcie te wąsy, a będziecie mieć większe owoce i myślę, że więcej tych owoców. Tutaj mam szpinak, który wysiewałam w lutym. Wysiewałam go niewiele, dlatego że jeszcze mam zamrożony. Jestem jedyną wielbicielką szpinaku w tym domu. Tutaj ledwo widoczny por zimowy. Uwielbiam por, więc mam go w tym roku dużo.
Tutaj zostało mi dwa pory z zeszłego roku i jeszcze też dosadziłam w tym rządku. A tu, gdzie rośnie sałatka, którą wysiałam do skrzyneczek w domu wczesną wiosną. E, tutaj wysiałam por letni, jednak ten por mi nie skiełkował, więc posadziłam sałatkę. Sałatka jest bardzo krucha, bardzo smaczna i ładna, taka kolorowa. Także na razie ślimaków nie ma, więc no, żeby nie wywołać wilka z lasu. Marcheweczka, ją też okrywam fizeliną na noc. Tutaj topinambur na środku. Nie sadźcie topinamburu w ogródku warzywnym. Nie był wykopywany w zeszłym roku ani w tym roku i rośnie jak szalony. Koperek po lewej, po prawej wysiałam cebulę siedmiolatkę. Jeden rządek zszedł dosyć ładnie, skiełkował, natomiast drugiego prawie nie widać. Cebula siedmiolatka jest to cebula, dzięki której mamy szczypior bez jakiejś specjalnej opieki. Cebula zimuje w gruncie i ma szczypior wielkości normalnej cebuli. Przez siedem lat jesteśmy po prostu zabezpieczeni w zielony szczypior. Nie wykopujemy, nie robimy nic. Cebula nam daje piękny zielony szczypior od wczesnej wiosny do jesieni. Później zimuje w gruncie. Wysiałam też pietruszkę naciową, prostą i karbowaną. Prosta skiełkowała dosyć nieregularnie, natomiast karbowana dopiero zaczyna kiełkować. Dlatego warto, jak już mamy tą y, y, pietruszkę, warto zostawić ją w gruncie. Ona zimuje w gruncie, ale warto pozwolić jej zakwitnąć, żeby się sama wysiała. Na razie jestem zadowolona z mojego ogrodu. Mam wszystko to, czego mi potrzeba. W drodze do drugiej części mijamy jeszcze pojemniki z pomidorami, które trzeba będzie posadzić. I z jarmużem. Jarmużu niewiele, ponieważ tylko ja jadam jarmuż. Także i mam jeszcze do wysadzenia papryczkę, ale papryczkę do doniczek. Tutaj mamy pomidory samosiejki.
Pokażę Wam później, jak one rosną. Dzięki takim pomidorom mam w tej chwili pomidora, nasiona pomidora w typie Aurea, pomidora w typie Megagrono i pomidora, tutaj go wysiałam, którego owoce przypominają prostopadłościan, taką bryłę geometryczną, tylko z zaokrąglonymi tymi brzegami. Zobaczymy, czy w tym roku też te pomidory będą miały taki kształt. To jest takie ciekawe doświadczenie, a byłabym super zadowolona, gdyby mi się udało trafić na pomidora odpornego na e, zarazę ziemniaczaną albo na jakieś tam choroby grzybowe. E, to mnie e, nie kosztuje zbyt wiele czasu, a bardzo ciekawe doświadczenie. W szklarence natomiast zielono, pełno wszystkiego powciskane. Jest rzodkieweczka, która już niedługo będzie gotowa do spożycia. I są po lewej stronie pomidorki, bawole serca. Jest czosnek, ten stary polski fioletowy. Między rzodkiewką rosn, rośnie oczywiście por, a jakżeby. Mam sałatkę i mam szczypiorek. Dla tych, którzy nie wiedzą, szczypiorek jest rośliną wieloletnią, zimującą w gruncie, który ma takie małe szczypiory, drobniutkie. Tutaj mam też pomidora hiszpana, mam ogórki z lewej strony korniszonki, po środku moje oczko w głowie najmniejsze i po prawej stronie ogórki sałatkowe. Kto oglądał filmy, wie, o co chodzi z oczkiem w głowie. Tu jest pietruszka naciowa zwykła, która będzie kwitła w tym roku, i karbowana, która też będzie kwitła w tym roku. I to jest bardzo fajne, że raz wysiana, wysiewa się sama, tak samo jak koperek tutaj widoczny, wysiewa się sama, nie musimy się specjalnie jakoś o nią troszczyć i to jest super. Po prostu raz wysiana taka pietruszka jest zawsze. No oczywiście w drodze do drugiej części ogrodu jeszcze raz zerkniemy na moje ogórki. Oczęta się cieszą, kiedy wszystko fajnie rośnie, a chwasty rosną Ech, chwasty rosną zupełnie e, nieproszone i z ogromną częstotliwością od plewienia do plewienia. Tu mijamy porzeczki, czarną, czerwone. To jest poletko przygotowane pod pomidorki. Tam mamy maliniak i tutaj cebulka. Cebulka wzeszła bardzo nierównomiernie, bardzo marnie, nie wiem dlaczego. Nie dokupowałam nowych, nowych cebul, nie sadziłam cebuli dymki, ale no kiepsko zeszła. Tu mam fasolkę szparagową, którą nakrywam na noc takimi plastikowymi nakrywadełkami przed przymrozkiem, bo przed ślimakami to takie nakrycia nie spełniają się, są za lekkie. Tu mamy rabarbar, który wysiałam w zeszłym roku, jeden, tu drugi. Tak wygląda w tej chwili. Było go więcej, ale zeżarło go jakieś robactwo, trochę ślimaki, trochę pewnie jakieś tam od korzenia. No i moi drodzy, idziemy powiedzmy plewić pomiędzy malinami. Nie musi być to pomiędzy, może być gdzieś w ogródku. Patrzymy, a tu rosną pomidorki. No to jakżeż z nich nie skorzystać? Tylko nie wiadomo, który wybrać, który co sobą reprezentuje. No i takie pomidorki wysadzamy. One rosną później niż te nasze, bo są dopiero takie małe, ale zaczynają kwitnąć i owocować. I kiedy owoc dojrzewa, prawie natychmiast zaczyna się psuć, zaczyna chorować. E, zdążymy zobaczyć, jaki owoc ma kształt i kolor, i jaką wielkość, jakie ma grona, czy ma grona, czy pojedyncze owoce. I wtedy zbieramy nasiona z takiego pomidora, który nam się podobał. No i wysiewamy w następnym roku. I w następnym roku dopiero mamy dokładny wgląd, jakie owoce dana roślina wydała, czy nam smakują, czy chcemy dalej uprawiać tego pomidora. Czyli taki eksperyment troszkę trwa, ale jest bardzo ciekawy. Ja lubię robić takie eksperymenty i tak jak mówię, dzięki temu pozyskałam nowe nasiona pomidorów. Tutaj na tej cebulowej grządce został jeden jarmuż na nasionka. Mam nadzieję tych nasionek doczekać, zebrać. Mam nadzieję, że nic mi ich nie zeżre po prostu. Na razie, tak jak mówię, jest spokojnie i I liczę na te nasionka. Także moi drodzy, w sumie to tyle ze spacerku po moim ogrodzie warzywnym. Mam wszystko, czego mi potrzeba. Życzę udanych plonów, zero agresorów i do zobaczenia w następnym filmiku.